Halo, halo, ze mną jest EOBARD.
Elo, elo.
Gałgam.
O, ty gnoju.
Gramy sobie w BiznesTOUR. I znowu zaczynam.
Ty. Jak znowu?
Szansa!
<laughs> O.
Już myślałem, że zniszcz miasto przeciwnika. No, na dzień dobry. Znowu szansa? A wezmę.
Przepiękne.
Wybierz miasto, którym organizować mistrzostwa.
Ale ty masz piękną rozgrywkę. I od razu na Paryż.
Przed chwilą mieliśmy mecz.
A ja muszę iść do koronawirusa.
Przed chwilą mieliśmy mecz, w którym wyszli nam ludzie i miałem też dwie szanse. Miałem odetnij prąd, a potem miałem to samo. Mistrzostwa.
Nie, to nie były mistrzostwa.
Tam zniszcz miasto. W każdym razie było niszczenie.
Ochroń gdzieś było.
Albo ochroń. Nawet miast nie było na mapie.
Iść po Pekin.
O nie. On awczy.
Pieniążki.
Odkup. Odkup.
Pieseł.
Gdzie on jest, kurwa?
Do ciebie pytanie.
Mhm. <gasps> Odkupił.
O. Jakie są według ciebie top 3 rasy psów?
Shiba Inu, Akita Inu. A trzecie nie mam pomysłu.
O kurwa? Zniszcz Hongkong.
<laughs> Zniszczyłem koronawirusa. Oficjalnie koronawirus już nie istnieje.
O, Londyn.
Trzy szanse pod rząd. Na dzień dobry. Uuu, a to nie Paryż. Ale weź tu teraz Paryż jeszcze i to Niceę weź. O kurde. A to to pieniążki. O nie, Cypr. Oni chcą z nami wygrać przez wyspy. O nie, najgorzej.
O, nie uda im się Babali. Nie uda im się.
Zakład.
No.
Potężny Rzym, tylko szkoda, że oni to nie kupują, tylko bawia się, kurde, nie wiadomo w co.
Bo oni grają rozważnie, jak nie, a nie jak my wszystko kupujemy.
Tak, zastanawiają się, czy kupić, czy nie kupić, kurde, jak on teraz. Podatek? A wejdę. A nie, no na start.
Ponów rzut. Miałem podatek, więc musiałem ponowić.
Co byś zapłacił na tego podatku?
Co?
Co byś zapłacił z tego podatku?
Nie wiem, ale Hamburg. Czemu ty okrążyłeś całe i masz 0 miast?
Bo stanąłem 3 razy na szansę. Szansa, szansa, szansa. A potem na start.
I start.
<laughs> Teraz bezludna wyspa. Dla zasady.
O nie, Kac Vegas.
Świetna rozgrywka. Najlepsza. Nie no, nawczy. O nie, Dubaj, oni z nami wygrają przez wyspy.
Nie, bo on ciągle ponawia rzut pewnie.
Jeb. Hongkong? A wezmę. Moja pierwsza mieścina.
Bo ja się już z hajsu wyprzedałem. 10 koła mi zostało.
Na Paryż zostaw. O nie. Chyba, że w Lyonu stanę. U, potężny Kraków.
Teraz łatwa kasa, bo ląduje chłop na Lionie.
Nie, bo to nie jest Paryż. Nie Bonawczy, kurde. O nie, oni z nami wygrają przez wyspy.
Ej, on ma cheaty. Ej, ten chłop ma cheaty.
O nie. Czekaj.
Jak on teraz leci na Bali, to znaczy, że ma cheaty.
No. Mhm. Doleci na Bali. A ja dolecę na Londyn.
Dzięki za kasę. Kasę machen.
Ja bym chciał ten Paryż, bo Paryż to równa się wygrana.
Muszę coś sprzedać.
Podatek. Sevilla. I Hamburg ewentualnie.
Wybieram bankructwo.
Nie, gdzie kurwa? Sevilla i Hamburg. Londyn szkoda.
Sewilli nie musiałem sprzedawać, bo a sama Sewilla nie dało się.
No to dobrze.
Dobra, już się pożegnajmy.
No kurwa, jak oni długo rzucają te kostki, no.
11. Jak rośnie 11, to już przegraliśmy grę.
Jeszcze 6 minut dobrze nie minęło, to a tu już kurde takie rzeczy. No.
Ażem zawału dostał.
Coś źle skonfigurował haksy. A teraz ja na podróż.
Pisał 0 zamiast jedynki.
Niego. Lyon? A zobaczę, co tam mamy.
Lion. 1 milion. O matko bosika.
Dalej. Tomek by się ucieszył, bo tam Paryż obok jest jeszcze.
Hongkong.
No, o jeden.
Mi amor.
Wyłącz tam, kurde, to parkowanie do tyłu.
Nie, to była mikrofalówka.
Taki dzwon ten, czyli te pip, pip. <laughs> Nie, to było parkowanie do tyłu samochodem.
A skąd wiesz, że teraz nie siedzę w aucie, a laptopa mam na nogach?
I właśnie siedzisz na ten i ściągniesz ode mnie z Wi-Fi, kurde, wszystko. Siedzisz mi pod oknem.
A co jak tak? A co jak tak?
Wiedziałem.
Czekaj, ze dwóch idę ci pomachać.
O, bezludna wyspa.
Nie żartuję.
Idziesz na start? A wezmę. Jeszcze raz. Szanghaj? No trudno. A dokupię hotel. Mam tyle pieniędzy, że mogę. Jeszcze nigdzie nie ustałem.
Mój kolega raz napisał Rzym przez samo rzecz z kropką.
Co?
No.
Ale co?
No Rzym przez rzecz z kropką napisał mój kolega raz.
To jest w jakimś słowie.
Kiedyś. Nie, to było parę lat temu. I to dla beki napisał.
Ja znam ludzi, którzy piszą nawet moją nazwę miejscowości z błędami ortograficznymi, więc...
<laughs> Warszawa.
<laughs>
Gdzie ty mieszkasz?
A nieważne.
Mm.
W Paryżu. <laughs> U Tomka.
<laughs> Ej, czemu ja mam 3 koła?
O nie.
Weź mi przelew zrób.
Już wchodzę na stronę mojego banku. O nie. Potężny Kraków. Byle nie podróż i szansa. No nie, Dubaj.
O, szansa. Idziesz na pole.
Idziesz na pole podróży.
I cyk, zakupujemy Bali.
Tak, i zamknij, zabieraj te Bali. A na Paryż ja pójdę.
A ten chłop zdąży, a nie, przecież to jest ponad 12, to nie uda mu się.
Tak jest. No chyba, że ten by na trzech dupletach poleciał. A ten patrz, jepsz, dublet i później znowu.
No, nie udało się.
Nie ma dubleta.
To teraz ja. Nicea? A sprawdźmy.
200 koła. Czemu ja nie mogę... Nie mam hajsu, by podróż zrobić.
Pali. Ja pierdolę.
Na Kraków, nie żartuję.
Jaki rak. Pole podróży 50-50, kurde.
Ale spokojnie, nie wygrają tym Bali.
Wygrają.
Wiem. A daj mi się podnosić na duchu. We jakieś 12 pierdzielni, 12, 20.
No i patrz. Ale teraz jeb. Chyba, że pomyli wyspę i pójdzie na bezludną po prostu. <laughs> Pieseł przewiduje przyszłość. A ja pójdę też na start.
Jak wszyscy.
Jak wszyscy, to wszyscy, to i ja.
Bezludna wyspa ponów rzut. O, szansa.
Idziesz na pole podróży? Tak, jest.
Ucieknij z bezludnej wyspy. Zmień kartę. Zmień kartę. Odetnij zasilanie. Weź kartę. Miałem ucieknij z ten...
Kraków?
Nie, ucieknij z bezludnej wyspy. Nie wiem czemu odrzuciłem ją.
Co to ma być?
I miałem podwójna stawka.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
Ojoj.
No kurde, rzucaj tymi kostkami, a nie tam sobie konfigurujesz haksy.
Ona teraz do Mediolanu i teraz wstępuje na...
Patrz, jedno pole, kurde. No tak, brak pieniążków. I Sydney. A jak?
Ja chciałem powiedzieć, że do Sydney leci.
No też chciałem powiedzieć. Jak zdążę powiedzieć, to akurat pokazało, że tam leci. I myk na Londyn.
Spokojnie 400 koło.
Myk na Londyn. Tak było, niestety. <laughs> Nie no, sorry. Na Hongkong, do siebie.
Siebie rób jak u siebie, a
Najlepiej. Tak było.
nie. Było inaczej.
A u obcego najlepiej, wiadomo.
Na odpie...
O nie. O nie. Weźmy w Krakowie znowu, patrz. Nie no, Nowy Jork pewnie. Albo w Nicei. To by było logiczne. O kurde, ile pieniędzy. Jeszcze nikt nie stanął na Paryż, to jest dziwne dla mnie.
Potomka nie ma.
Tomek, pozdrawiam. Wykrakałeś. Ja też.
Nie ma hajsu.
Długo.
Rzymie.
Dlaczego to zabezpieczam, bo to... Szansa na sukces. Tracisz 50 tysięcy złotych? O nie. O nie, najgorzej.
Ja mam hajs sobie na Paryż stanąć. Podróż, a mam hajs na podróż.
To bierz Bali. Bierz Bali, ja pójdę na ten Londyn już.
Mało?
Bierz Bali przed nimi. O, może wyspy musi sprzedać.
Dobra, musi sprzedawać.
Nie sprzeda ten Cypr.
Cypr, Cypr, Cypr.
No bo Pekin niech sprzeda jeszcze.
Nie, pewnie Pekin, Wenecję i Mediolan sprzeda.
Mhm. Chociaż tutaj dużo ma do podatku nawet.
Co?
Powiem ci, że takie...
A nie, dobrze. Bo jakby Pekin sprzedała, to byśmy mieli monopol.
No tak, ja właśnie na to celuję.
Mielibyśmy sklep monopolowy.
O nie, Grenada.
O, ale hajsu.
Potężne miasto. Odkupi jeszcze, patrz. Ja przewiduję przyszłość czasami.
Żenada.
Dobra, bierz te Bali i nie gadaj.
Nie.
Bierz te Bali, bo tamten gość już się...
Biorę La Pekino. Znaczy Paryża.
Tamten gość już patrz co robi, patrz, pyk. I znów o jeden będzie takie oczko.
Ale on hajsu nie ma.
No, dobra, dzieci.
Wygra.
Najgorzej.
Ej, ale
Niby wygraliśmy, ale przegraliśmy.
co się stało? Co się stało?
Elo, elo.
No elo.